Elo, z tej strony Blitz i witam was w moim pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Food Gang. Food Gang moim zdaniem oczywiście jest absolutnie i totalnie podobny do Brawl Starsa. Ma postacie, pomimo iż to są fightery, widać troszkę różnicę. Po drugie, są to warzywa, owoce i inne jadalne rzeczy. I po trzecie, mają różne gadżety. Znaczy się, gadżety mają postacie z Brawl Starsa na 7. poziomie, ale oni mają od 5 do 20. Tak czy inaczej, zanim zaczniemy, chciałbym was prosić, abyście zostawili łapeczkę w górę, subskrybowali mój kanał, no i napisali komentarz, czy mam kontynuować Food Gang, czy jednak nie. Strasznie was przepraszam, że nie ma muzyki w grze, próbowałem szukać sposobów, ale na próżno, ale na szczęście nagrywam. Tak, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy. Food Gang polega na tym to samo co nagroda w Brawl Starsie, tylko że nie ma limitów zabijania. Drużyna, która po upływie czasu zabije jak najwięcej warzyw, wygrywa. A resztę wytłumaczę wam później. O-o. Nie pykło, nie pykło, nie pykło. Oj, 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 oj. A, dobra, już wiem, o co chodzi. Pudło. Jak na razie mamy zwycięstwo zagwarantowane. No, double killa udało mi się zrobić. Triple killa. No, 12 na 3. Piękny wynik. Jak widzicie, są też takie tygodniowe misje. Niestety nie mogę zagrać, bo dopiero jutro mi się otworzą, więc gramy dalej bitwę. Będę testował wszystkie postacie, które mam, ale w tej chwili jeszcze pogramy pierwszą.
Oprócz tego Food Gang wyróżnia się rzadkościami. Podobnie jak Brawl Stars, tylko że nie ma i legendy, i nie ma mityka. Jest zwykłe, rzadkie, bardzo rzadkie i epickie, czyli AK takie AK legendarne jakby w Brawl Starsie. Epickie możemy zaliczyć także do postaci, którą możemy zdobyć przez kupienie karnetu VIP i ten, no i tyle raczej. Pokażę wam, czym jest ten karnet potem. Oj, nasza gra dobiega końca, jeśli chodzi oczywiście o tą rundę. Ale mamy postępy bardzo dobre, bardzo dobre. 8 na 4. Piękny wynik. Okej. Tom czy Pepe? Zróbmy po kolei. Napiszcie w komentarzu, jak byście ocenili grę i jaki wojownik w tej grze jest dla was najlepszy. Od 0 do 10. Jak na razie ja uważam, że Bro zostawiam na... To będzie... Bro jak na razie jest na... Kurczę pieczone. Jest na 8 na 10 lub 9 na 10. Jeszcze się nie zastanawiałem. Zapomniałem, że mogę się uleczyć. No, pięknie. No chodź tu, ty pizzo jedna. Było nie wołać jej.
Skrrr. Ojej. Czy ta gra będzie przegrana? Przekonamy się. Pam. Płałałam. Pam, pam. Pa, pa, pam. Albo będzie remis, albo przegrana. Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go! O jedno zabicie za mało. Dobra, nic się nie stało. Tak jak mówiłem, pokażę wam teraz tego VIPa. Tylko jak to też się sprawdzało? Tak. To jest właśnie King. Postać, którą można dostać w VIPie. VIP kosztuje 28 zł na tygodnie. Tak czy inaczej, tą postać można zdobyć. Następna postać naszej kolekcji to Pepperoni. Uwielbiam go. I właśnie udało mi się do niego trafić gadżet. Więc myślę, że rozrywka będzie bardzo przyjemna. Zobaczycie sami. Zaraz się przekonamy. Oj. Incoming. Nie, muszę zginąć. Jak będę bardziej uleczony, to da mi popalić. Poczujcie moje chili! Łodzia! Haha! No i double killa się zrobiło. Oj, niedobrze, oj, niedobrze. No i jeszcze kilka razy i mamy wygraną. No dobra, koniec. I 10 na 5. Tym zwycięskim akcentem kończymy naszą gierkę. Według mojej opinii oceniam najlepszym fighterem jest Pepe. A oceniam tę grę 8, 8,5 na 10. Napiszcie w komentarzu, jakbyście wy ocenili. A ja się z wami żegnam. Życzę miłego dzionka. No i nara.